Firma Glob Drejka specjalizuje się w międzynarodowym transporcie zwłok i prochów z Niemiec do Polski. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu rodzina każdego klienta może mieć pewność, że eksportacja ciała zmarłego do Polski przebiegnie w sposób sprawny i bezproblemowy. Tym samym bliscy osoby zmarłej będą mogli rozpocząć przygotowania do ostatniego pożegnania. Formalności niezbędne do przewozu zmarłych dopełnione są zawsze prawidłowo oraz w terminie. Rodzina nie musi obawiać się zbędnych komplikacji, mając pewność, że ich bliski zostanie odpowiednio przygotowany do transportu i przewieziony do Polski w zaplanowanym terminie. Celem pracowników firmy Drejka jest wsparcie i pomoc dla rodzin w żałobie, pełna taktu i dyskrecji. Cały personel przykłada dużą wagę do jakości świadczonych usług. Informacje na temat terminów i kosztów usługi sprowadzenia zmarłych z Niemiec do Polski można uzyskać bezpośrednio w firmie Glob Drejka, dzwoniąc do Polski pod numer telefonu +48 604 559 569. Jeszcze raz podaję numer +48 604 559 569.